3, 2, 1 i jedziemy!
Cześć, oglądacie 97. odcinek Webshake TV.
W tych pięknych okolicznościach przyrody dzisiaj sobie sprawdziłem rano, minus 16 stopni przed wyjściem do pracy. To bym jeszcze przeżył.
Wczoraj jedna pizzeria robiła konkurs na to, kto ma najzimniej. Dostawali za darmo pizzę.
Ale to bym jeszcze przeżył, ale jak sobie zerknąłem, jaka jest odczuwalna temperatura i pokazało mi minus 32 stopnie, to to już jest ciężkie do przeżycia dla zwykłego człowieka, dla zwykłego śmiertelnika, który chodzi po tym padole łez.
Wybierz się do miejscowości Omijajkon w Rosji, na Syberii.
Nie. Nie.
Tam jest ponoć najzimniej na świecie.
Ja wolę się wybrać do miejscowości na przykład, nie wiem, Cupertino albo Palo Alto w Kalifornia.
Albo Las Palmas.
Zdecydowanie bardziej wolę. Tak sobie czytam sobie biografię Jobsa i Isaacsona i tak sobie pomyślałem, kurde, ciekaw jestem, czy jakby Jobs musiał takie zimy przechodzić, to czy by miał takie fajne pomysły dalej, czy nie. To wiesz, wyobraź sobie na przystanku Jobs się trzęsie z zimna pod jakąś czapą w jakimś wielkim tym i rozkminia nowego.
Nie no, stary, przecież wtedy ekrany dotykowe nie miałyby racji bytu. Jak masz na sobie rękawiczki. Na pewno by nie wymyślił ekranu dotykowego iPhone'a.
Chyba że parówkami, tak jak w Korei.
Chyba że parówkami.
Widzieliście, pamiętacie ten obrazeczek, nie? Co w Korei wymyślili, żeby ekrany dotykowe smartfonów parówkami obsługiwać. Nawet <laughs> wyszła jakaś specjalna linia parówek do tego. No. Ale jakby z racji tego, że dzisiaj miało być krótko, tak sobie wymyśliliśmy, to po tym przy krótkim wstępie zaczniemy od parówek.
A propos parówek. Od parówek. No to ty czy ty, ty, ja.
Ty, parówko.
Dobra, to pierwszy temat na dziś. Temat, który miał być poruszony przeze mnie 2 tygodnie temu, ale jak pamiętacie, pojawiła się akta i niestety wszystkie plany wzięły w łeb. Temat dotyczył gier komputerowych i pewnej infografiki, pewnej ankiety, którą przeprowadziło No Noobs na polskich użytkownikach, <laughs> na polskich graczach i graczyniach. Graczkach, nie wiem jak się mówi. Zbadali oni różnice i podobieństwa między
Ja mam jedną, dwie.
<laughs> różnice w zachowaniach w stosunku do gier komputerowych i tak dalej, i tak dalej.
Podstawowe. Aha. Aha.
Jeśli chodzi o procent osób, które deklarują, że kiedykolwiek grały w gry komputerowe, to hasło będę grał w grę dotyczy 78% mężczyzn i 72% kobiet, więc różnica jest niewielka.
Ale kiedykolwiek grali, tak? Pytanie? Czy kiedykolwiek grali?
Tak.
Dobra.
Czy grałeś w grę?
Czy grali? A to było w necie robione badanie, czy gdzieś na ulicach?
Zresztą nie wiem, jaka była próba tego badania, gdzie ono było przeprowadzane, ale na Polakach w każdym razie.
Bo wiesz, na ulicach łatwiej znaleźć kogoś, kto nie grał nigdy w grę, niż w necie, moim zdaniem skromnym.
Więc teoretycznie. No ale słuchaj, dalej. Tak jak już powiedziałem o to, różnicy w tym, czy kiedykolwiek grali, różnica jest bardzo mała. Natomiast jeśli chodzi o sposób, w jaki grają faceci a kobiety, to u facetów zdecydowanie dominuje komputer i laptop. 85% pytanych deklaruje, że gra właśnie na kompie albo na laptopie.
To jest tak samo w przypadku kobiet też jest 84, 85, więc bardzo podobnie. Natomiast strasznie ciekawa sytuacja, kobiety dominują mobile. Jeśli chodzi o komórki, o urządzenia w ogóle mobilne, to właśnie dziewczyny i generalnie panie biją facetów na łeb, na szyję. Myślałem, że to będzie większa przewaga w przypadku na przykład gier przeglądarkowych. Okazuje się, że nie, że bardzo podobnie, też niemal identyczne wyniki są w przypadku i facetów, i kobiet, jeśli chodzi o gry przeglądarkowe.
Czyli my się po prostu nie przyznajemy do tego, że siedzimy na Farmvillu i wyłączamy wszystkie powiadomienia.
Być może, dziwne strasznie, ale tak jest. Zdecydowanie częściej za gry płacą mężczyźni. To jest jakby fakt stwierdzony naukowo i też zdecydowanie częściej grają. Natomiast właśnie wracając do urządzeń, na których grają gry, 77 mężczyzn deklaruje komputer stacjonarny, 67% tak kobiet.
77%.
Laptop to jest 50 w przypadku facetów, 60 w przypadku kobiet, więc już jest jakieś nawiązanie do rzeczy bardziej przenośnych.
Ale czekaj, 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 czekaj. Laptop, mówisz, że na stacjonarny.
To przedtem były sumowane, teraz już rozbijam na poszczególne jakby, prawda?
Okej.
I w mobilu najfajniejsza, która mi przypada do gustu kategoria, to jest iPhone i smartfony.
Mhm.
I tutaj 17% pań przyznaje, że jest to smartfon lub iPhone, natomiast u facetów jest to tylko 8%.
Gra. No co ty?
Tak, ponad dwukrotnie wyższy wskaźnik jest w przypadku pań.
Przecież wszyscy, którzy mają iPhone'a, grają. Chyba. Tak mi się wydaje.
No widzisz.
Przynajmniej tak pomyślałem.
Aha, jeszcze jedna bardzo fajna statystyka. Na sam koniec zapytano badanych o to, czy twierdzą, że gry mają na nich zdecydowanie dobry wpływ lub dobry. I tutaj 41% odpowiedzi w przypadku facetów było, że tak, natomiast kobiet tylko 23%. Czyli panie się nie oszukują i wiedzą, że gry mają zgubny <laughs> charakter, a faceci niemal połowa twierdzi, że to na nich wpływa dobrze.
No oczywiście, że dobrze. Odstresowuje.
Ciekawe, ciekawe badanie, ciekawe wyniki.
Inne takie. Czyli kobiety się wstydzą tego, że grają.
Tak. A faceci, <laughs> ale grają.
Ale grają. Dlatego grają na telefonach komórkowych wtedy, jak ich nikt nie widzi.
Jak ich nikt nie widzi. Być może, być może.
Może, być może.
Ale czekamy na komentarze pań pod tym odcinkiem. Niech się wypowiedzą, jak to jest w ich przypadku dokładnie.
No, więc twój temat był troszeczkę związany z mobilem i mój też będzie trochę związany z mobilem. Tylko ja mam taki troszeczkę jakby cięższy temat, bo ja mówię o Samsungu i o wojnie, jaką cały czas prowadzi Samsung z Apple. Bo wiesz o tym, że ta wojna cały czas trwa, oni tam się wie, że te patenty burzą, tu gdzieś pozwolili sprzedawać, tu czegoś nie pozwolili sprzedawać. I teraz na przykład w Niemczech jest całkowity zakaz sprzedaży Galaxy Tabów od Samsunga, ze względu na to, że sąd orzekł, że one są zbyt podobne do iPada, że to jest po prostu plagiat iPada. Natomiast wiesz, co wystarczy, że Samsung zrobi, żeby mógł sprzedawać już z powrotem? Wystarczy, że przeniesie głośnik, to pewnie też, ale widocznie im się nie udało, może za mało zaoferowali, ale przenieść głośnik z boku obudowy na przód obudowy i zmienić kolor obudowy.
Przekupię odpowiedniego urzędnika. Łatwiej jest co zrobić.
I to podobno wystarczy.
Już wtedy nie będzie plagiatem. Już wtedy będzie nie będzie aż tak podobny do iPada i Samsung wypuści go pod nazwą 10.1n.
I co, Samsung
Taki właśnie sobie, taką sobie nazwę wymyślili.
w jakiej gamie kolorów? Jakieś pastele?
Nie, czarny chyba po prostu będzie.
Czarny?
Nie będzie srebrny tak jak iPad, tylko po prostu będzie czarny.
Mhm.
No i to podobno ma wystarczyć, ale w ogóle Europejski Urząd Antymonopolowy ma się przyjrzeć działalności Samsunga, dlatego że podobno Samsung może niekorzystnie wykorzystywać swoje patenty.
Ciekawie. Jak można niekorzystnie wykorzystywać swoje patenty?
Oni, no w sensie niekorzystnie dla konkurencji, zbyt niekorzystnie.
A, okej.
Że wiesz, prowadzi do lekkich nadużyć. No, goście po prostu mają sporo patentów związanych na przykład z technologią 3G i oni tam w 90. latach obiecali, że będą te patenty udostępniać za niewygórowaną cenę i nie będą nikogo dyskryminować. No ale wiesz, w momencie jak się zaczyna wojna patentowa, zarząd pewnie się już zmienił od tamtego czasu z raz co najmniej. No i wiesz, i Apple wyciąga brudy, no to Samsung prawdopodobnie też nie zostanie w tyle, no ale komisja, znaczy ten urząd antymonopolowy to dopiero sobie sprawdzi, wiesz, czy może.
Kontroli gier.
A jest o co walczyć, bo tak naprawdę, wiesz, Samsung opublikował też ostatni kwartał, wyniki za ostatni kwartał. I jako jedyna spółka tak naprawdę, no, wizualnie te liczby wyglądają podobnie do Apple, no nie? Samsung 42 miliardy dolarów przychodu w zeszłym roku, znaczy w ostatni kwartał zeszłego roku, z czego 15 miliardów to jest ten dział mobilny Samsunga.
Mhm. Mobile.
Natomiast Apple miał 46,3 miliarda przychodu, więc o 4,3 miliarda więcej.
Nieźle. Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o zysk, Samsung 4,7 miliarda zysk, Apple 13 miliardów, więc tutaj już jest różnica znaczna, to ze względu na to, że Apple słynie ze swoich wysokich marż.
Tutaj już jest
Warto też zerknąć na ilość sprzedanych smartfonów. No w wypadku Apple to tak naprawdę na ilość sprzedanych iPhone'ów, bo wyniosła 37 milionów.
iPhone'ów, no. Też za ostatni kwartał. Czy za rok?
Nie, to już mi się, wiesz co, że tutaj też mi właśnie wpadło do głowy w tym momencie, to jest za rok. Prawdopodobnie 37 milionów na kwartał to by było zdecydowanie za dużo. Samsung natomiast sprzedał 35 milionów, więc niewiele mniej. Niewiele mniej, więc już jestem ciekaw, co się stanie, kiedy Apple pojawi się w kolejnym...
Ale powiem Ci, że nie zdawałem sobie sprawy, że to jest aż tak są zbliżone liczby w przypadku Apple i Samsunga.
No. Wiesz, no jest.
Ciekawie, ciekawie.
Gonią ich i ciekaw jestem, co się stanie w momencie, jak rzeczywiście Apple wejdzie na rynek telewizorów, no nie? Bo to jest też rynek, na którym Samsung sobie całkiem nieźle radzi i tak naprawdę jako jeden z niewielu w zeszłym roku wykazał jakieś tam, wiesz, był nad kreską, jeżeli chodzi o telewizory.
Nieźle.
Więc zobaczymy, jak Samsung zareaguje na wejście Apple na ten rynek, o ile Apple wejdzie, bo cały czas sobie o tym rozmawiamy, natomiast ciągle tego telewizora nie ma.
Telewizora nie widać.
No, to był mój temat na temat Samsungów i Apple'ów.
Na temat Samsungów. No i będzie jeszcze trzeci temat, też związany z mobilem, bo byliśmy w ubiegłym tygodniu, w ubiegły piątek, tak, piątek, byliśmy na konferencji Mobile Trends Conference, która odbywała się w Krakowie, później odbywała się gala wręczenia nagród Mobile Trends Awards i byliśmy tam z kamerą, zobaczcie naszą relację.
Temat na temat. Taki mamy mobilowy odcineczek.
The Deep Art vous présente D A A présent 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 A. Feed our souls.
Jesteśmy tutaj dzisiaj na konferencji Mobile Trends Conference 2012, która jest zorganizowana po raz pierwszy. Jest to wydarzenie, jak się okazuje, bardzo potrzebne, bo jest nas tutaj bardzo dużo i jeszcze wczoraj ja osobiście, jako tutaj prelegent i uczestnik, dostawałam zapytania o bilety.
Podzieliliśmy konferencję na dwie ścieżki, jest Business Room i Development Room. Stwierdziliśmy, że te dwie ścieżki się uzupełniają na co dzień. Dobra aplikacja bez dobrego marketingu i biznesu nie jest w stanie się przebić na rynku, być może nie tylko polskim, ale nawet międzynarodowym. Jak również, nie wiem, najlepsi marketingowcy nie są w stanie sprzedać słabej, beznadziejnej aplikacji. Dlatego właśnie stwierdziliśmy, że dwie ścieżki, które się uzupełniają i mają dokształcić tutaj osoby zainteresowane tym tematem.
Tego typu konferencji w Polsce jest sporo w ciągu roku. One się różnie nazywają. Tak naprawdę wszystkie te konferencje są o mobile marketingu w dużej mierze. Ta wyjątkowo ma dwie części. Jest część biznesowa i część dla deweloperów. I w tej części biznesowej rzeczywiście jest dużo marketingu o tym, w jaki sposób promować, sprzedawać aplikacje, jak tworzyć te aplikacje, w jaki sposób podejść do klienta. A ta część deweloperska, w jaki sposób, jakimi technologiami rzeczywiście te aplikacje należy robić, żeby robić je dobrze.
U nas jest 250 osób, są to osoby z całej Polski, mamy ponad 30 miast, Poznań, Warszawa, Szczecin, Gdańsk i tak dalej, oraz 24 prelegentów z najlepszych firm IT w Polsce.
Ja dzisiaj powiedziałem o przykładzie gry Serce i Rozum na smartfony i na Facebooka, która spotkała się z gigantycznym zainteresowaniem ze strony użytkowników, szczególnie smartfonów Android w Polsce. Aplikacja mobilna wygenerowała dziesięciokrotnie więcej pobrań, czy instalacji, czy użytkowników niż aplikacja, która się mieści na Facebooku, z której z pozycji przeglądarki mogą wejść użytkownicy.
Mimo że penetracja rynku jest dużo ponad 100%, czyli właściwie każdy Polak ma statystycznie więcej niż jeden telefon, to nie należy zapominać o tym, że na razie mała część z nich ma dostęp do internetu. Ja myślę, że cały czas dobrym medium dostępu do usług są SMS-y i głos. O tym wielu zapomina. Jeżeli chcemy trafić do mas, cały czas trzeba myśleć o tych podstawowych usługach i na nich też można robić bardzo fajne, innowacyjne produkty.
Uważam, że rynek jest dzisiaj w takim momencie, zresztą powiedziałem na prezentacji, że w końcu nadchodzi ten długo oczekiwany rok mobile. Ten rok, kiedy telefony trafiają pod strzechy, kiedy marketerzy mają je w kieszeniach, kiedy zaczynają przeznaczać konkretne budżety na działania związane z marketingiem właśnie na te urządzenia.
No, to tyle jeżeli chodzi o dzisiejszy odcineczek. Widzimy się jak zwykle za tydzień. Miejmy nadzieję, że będzie troszeczkę cieplej.
Nie będzie. <laughs> Tak czy inaczej, do zobaczenia.
Będzie. Do zobaczenia i uważajcie, w weekend ma być minus 30 stopni.
Cześć.
See you.
Cześć.
Do zobaczenia za tydzień.